Mam ciotkę, ona jest taka mega religijna. No i ja ostatnio ją odwiedzam i ona mówi, świetnie, że jesteś, bo za chwilę będę miała kolendę. A ja mówię, ha, ha, ha. Specjalnie mnie pięć lat w domu nie było na kolendzie, żeby tu kurwa natrafić, no. Ale mówię, no nie zostawię jej, no sama siedzi kobieta w domu. Dobra, czekamy. Pukanie do drzwi, ona biegnie, uuu, to ksiądz. Podbiega, patrzy przez ten wizjer, odwraca się do mnie i mówi, coś się stało. Pierwszy raz od dwóch miesięcy wrócił w środę. No i to nie był ksiądz, to był szanowny małżonek, dostosowany, bo też był po trzydniowej kolendzie. Chciałbym powiedzieć, że wszedł do domu, ale bardziej to wyglądało tak, jakby ktoś go przyniósł i czołem oparł o drzwi. Jak się drzwi otworzyły, on runął, leży, zero oznak życia. Gdyby ten człowiek w tym momencie przyszedł na świat, to by dostał pół punktu w skali Apgar. No i ciotka mówi, Boże, zaraz tu będzie ksiądz, zrób coś z nim. Ja mówię, co mam zrobić? No nie, patrzę, kurczę, i w tym momencie pukanie do drzwi. Ciotka patrzy, mówi, Boże, ksiądz, mówi, rób coś z nim. No i ciągnę wujasa do kibla, kątem oka zauważając zajebisty paradoks kolendy, bo moja niezwykle religijna ciocia patrzy na swojego duszpasterza przez pryzmat Judasza. No nie? I go biorę, tak wrzuciłem go do tego kibla i wiecie, tu trzeba docenić rozmiar tego kibla w blokach, bo jak go posadziłem, to się nie miał gdzie wyjechać, kurwa, no nie? Usiadł prawo, lewo, banią w drzwi, śpi, mówię, dawaj księdza, jest ogarnięte, no nie? Ksiądz wchodzi, siada i tak podejrzanie się kręci, mówię, o kurde, no nie? Dwie, trzy minutki tej sympatycznej wizyty i on mówi, o, jako że jest pani z nami tak dobrze zaznajomioną parafianką, ja może pozwolę sobie na małą społochwałość i skorzystam z toalety. <laughs> Ciotka siedziała na beczce prochu, aktualnie w jej dupie płonie ląd. Ona się tak podrywa, mówi, nie, tam nie wolno. Domestosem zalała. I ja mówię, dobrze. Nie? I ksiądz się wycofuje do przedpokoju powoli. Już tam buty zakłada. Tak, bo gdzieś kiedyś kurwa zdjął, no. Jedną nogą był na klatce, ciotka już tam kamień z serca, że udało się uniknąć blamażu. Już się ksiądz tam żegna, wchodzi, też się żegnał, dziwna sprawa. W każdym razie ciotka już po prostu kamień z serca i nagle z kibla taki dźwięk. Aaaa! Światła k***a! I cisza. I w przedpokoju ja, ksiądz i ciocia. Trzy osoby i tylko jedna się dobrze bawi. I ciotka tak, o Jezus Maria. Domestos pokonuje bakterie! Aaaa! Tak jest. Człowiek pod presją bywa kreatywny.